Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Adrian z kanału jockerfarm. Próbujemy prowadzić daily vlogi, ale mamy tylko jeden film. W ogóle filmów na zapas nie mamy, tylko po prostu na bieżąco nagrywamy. Wreszcie wróciła do nas na rejony. Zobaczymy, czy to pali. Trzeba będzie podpompować. Zaworek zwrotny trzeba założyć i będzie dobrze, bo to jest mankament właśnie, jak jest zbiornik niżej niż pompka. W sześćdziesiątce normalna jest zbiornik tutaj i zawsze pod wpływem grawitacji spłynie te paliwo, a tutaj ta, to paliwo się cofa po prostu. O kurde. Kurwa, akumulator. Ktoś kluczyk zostawił, ja pierdykam. Kluczyk zostawiłem.
Adrian, chodź no. O ja pierdolę. Trzeba na zaciąg go, inaczej nie zapalisz.
Nie, bo ja zostawiłem kluczyk włączony.
Oj.
Ja głupi, nie? Mądry to nie jest, nie?
Ty k***a jesteś.
To, a czemu ty zapomniał zamknąć dach?
Zapomniał. A kto jedzie mądry z szyberdachem otwartym, nie?
Ale co popierdol...
<laughs> Nie wiem. Tam jest tak gorąco, babcia, że naprawdę trzeba było ten.
Tak?
Albo nagrzewnica chodzi i szyberdach otwarty, albo nagrzewnica nie chodzi i parują szyby.
Aha.
O! <laughs> Gdzie oni jadą? Gdzie te panienki jadą? Halo? Ale ona śliczna, nie? To jest ślicznotka. Wyprowadzamy maszynę. Stój, bo nie przejdzie. No licz dwadzieścia pięć za prawą. To masz
No, to metr dwadzieścia pięć.
metr dwadzieścia pięć. <laughs> Metr trzydzieści.
No nie wejdzie.
Pa- panowie, mamy problem.
Ale liczyłeś do silnika i do tego, tego?
No. Do silnika masz metr czterdzieści pewnie. No. No witam. Tak. Dobra. Dobra, nie ma sprawy. Czekam. <laughs> No fajnie, dobra, czekamy, nie? Akurat fajnie, no na razie.
Kierownik. Kierownik budowy dzwoni. Był przed chwilą u mnie kierownik budowy. No i wszystko będzie dopinane. Będziecie mogli śledzić po kolei nasze poczynania. Co pan tam robi? Mieszka?
Nie.
Do góry! A tak umiesz zrobić? O, da radę, popatrz. Jeszcze trochę.
Będzie góra?
Tak, jeszcze. Dobra, i teraz. Tak trochę zrób.
Podnieść.
Jeszcze. Drugą! E, odpinamy pasy.
Nogę tam zahaczyłem, co nie?
No wiem, to zaraz tam się odepnie, to już się nic nie stanie. Do góry nie poleci. <laughs> O. Ohoho. Dasz radę? Ja złapię gdzieś tutaj ci. Będziesz miał lżej. O, lżej?
No.
Powoli, powoli. Bo ja... Zabijesz mnie. Dobra. Dobra. To łap.
Rzuć to.
To pęknie i co?
Gdzie druga?
O kurde, na wymiar. I tutaj dosunę. Przez to sito przejdzie groch? Raczej nie. Dobra. Dobra. Tą na dół.
Masz tą cegłę.
No. No rzucaj.
Tak?
No, tak. Tak. No rzuć. Olej nie trzeba.
Nie trzyma?
Chyba, no.
A, masz.
Tak. Piwo! To jest deska taka.
Wiatru dajemy do oporu. Jest. Tutaj też. Jest. Uruchamiamy. Chłodzenie. O, jak ładnie panowie wam idzie. Bardzo ładnie. Podoba mi się ta praca.
Idź do, idź tam do pieca.
Dziadek robi swoją mieszankę, a ja swoją.
To jest mieszanka do pieca. Tu jest owies z peletem. Tak jak książkowo tam jest pozwolone. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt jest dane. Dodajemy owies, bo mamy swój i po prostu jest taniej. Zasypujemy tu obok. O. Oj, pięć takich wejdzie.
Jeszcze będzie? Już starczy, nie?
Jeszcze tam trzy wejdą. Jeszcze dwa wejdą. Co tam, kula? Śnieg pada, nie? Nie pojedziemy w pole. Nie chcieliśmy deszczu. No to mamy śnieg. I to dużo śniegu. Metalową łopatę, Przemek, weź.
Gdzie to wyrzucić?
Nie wiem, do sąsiada za płot.
Wiesz, podnoś to, podnoś, naciągnij kabel. Tam da chyba w dziurę.
Daj, to jest, to jest...
A, tu może. Co? Czy, czy taczkę?
Nie wiem. Wy to widzicie? Ale pięknie to wygląda. O, tutaj trochę ciapka. <laughs> O kurde, Jonathan cały jest zaśnieżony. Ile tam widzicie? Oj. dziewięć? dziewięć centymetrów gdzieś będzie. Dobra. My tutaj to z- załadujemy i tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Na razie, cześć, do jutra. Do domu? Pewnie do domu chcecie, tak?
I przemłynkowaliście? Przy...
Tak, wszystko. Nie, nie wszystko. Nam jedna osoba za nie mogła.
Czemu? <laughs> Jaka?
Nie była w stanie już chodzić.
Ta stara.
No, jaka jest stara?
Ojciec?
No tata, no.
Ty, o tej porze tak nie było o, zimy tak wczes- wczesnej.
Nie było, nie było, no.
Takiej wczesnej. Zawsze gdzieś w styczniu nas tam zaskoczyło, ale przez grudzień to był jesień.
No tak, chyba wracają lata osiemdziesiąte.
Chyba tak. Mm, kiedyś my, no, kiedyś żeśmy takim po wierzchu, takimi tunelami szli.
Normalność wraca. No.
Mm.
Bo zimno nie jest, tak zimno, zimno nie jest, tylko fajnie pada.
Nie, zimno nie, zero stopni jest na termometrze.
Zero.
Ale to człowieku ubije.
No.